What you want, what you gonna do?
Okej. Oh fuck.
M T V.
Hello guys, cześć, cześć, cześć ludzie, witajcie na YouTubie. E, nie wiem, czy poznajecie, czy nie, ale jest to zombie mod. E, grało się jeden sześć dużo w zombie moda. Postanowiłem na kanale zrobić serię z Go, zombie moda. E, gram pierwszy raz. Generalnie po trzech tysiącach godzin przegranych gram pierwszy raz w tą grę. Czy typek nas goni już, zombie? Nie. I no i chcę zobaczyć, jak nam pójdzie, jak nam pójdzie. Ale ta mapa widzę, że jest średnia do gierki, bo... Albo nie, może nawet jest dobra, nie ma takich spotów do chowania się, tylko że jak spadniesz, to lecisz na sam dół i to jest na pewno przykre. I ludziska, jeżeli wam się podoba zamysł i chcecie więcej y, zombie moda na kanale, to zostawcie łapkę w górę. Jeżeli będzie dużo tych łapeczek, to postaramy się... Wow! To będziemy kręcić więcej tego typu filmów. Wow, fuck, więc liczę tutaj na waszą kooperację. Może tu byśmy wlecieli. Dobra, wlećmy tu. Fuck. cztery minuty muszę przeżyć, no, będzie ciężko, zostało na czterech i jestem na samym dole, już mnie typek goni. Więc jak mówię, im więcej łapek w górę, tym y, szybciej odcinek. Generalnie zamierzam wstawiać jeden odcinek na tydzień, ale każdy tysiąc łapek to, je, to odcinek o jeden dzień szybciej. Dobra, złapali mnie. Więc y, jeżeli będzie dziesięć tysięcy, siedem tysięcy łapek, to odcinek już będziecie mieć jutro z tej serii. Także zapraszam do łapkowania serdecznie. I też chcę zrobić właśnie jakąś odmianę na moim kanale, bo jest tylko jakiś tam yy, ten... Chodźmy tutaj. Jest tylko tam jakiś double, jakiś tam ten ciekawostki, jakieś tam filmy stricte z, z podliczeniami w C S G O, tak jak ostatnio było na przykład dwudziestoczterogodzinny opening. Yy, I ten. O, o, tam jest. Tu mamy typa, złapmy go. Lećmy za nim, on jest nasz już. No, wzięknij go, jest, zombie wins. O kurde, widzę, że to będzie ciężko, tu będą często zombie wygrywać. Ale spoko, fajnie, fajnie. Dobra, kupmy może krowę, nie? Tu się zawsze kupywało krowę na... E, kurde, skauta nie, kupmy lepiej kocha. Dobra, krowę kupimy w następnej, zajebałem się trochę. Więc jak mówię, e, łapki w górę to jest odcinek szybciej. I jeszcze chciałem wspomnieć jedną rzecz bardzo ważną. E, będę nagrywał to z widzami na serwerze, w sensie będą widzowie grać. Jeżeli chcecie, chcecie znaleźć się na takich odcinkach, to zapraszam do grupy na Facebooku. I z grupy na Facebooku będę pisał tam posta, że gramy sobie dzisiaj w zombie moda i osoby, które chcą zagrać, które są chętne. Oh fuck. I osoby, które są chętne, będę brał i będziemy sobie razem grać w zombie mody. Więc spadajmy, widzę, że to jest ciężka mapa dla C T K. Więc no zapraszam serdecznie wszystkich. Bo możemy spędzić razem fajnie czas, kooperując się na kanale. I jest to coś nowego, jeżeli chodzi o, o mój kanał. Będę więcej tego nagrywał. I zawsze będę nagrywał, starał się nagrywać na innej mapce. Też nie gram na swojej rozdzielczości teraz, bo chcę, żebyście mieli to w fajnym H D. Dlatego te spraye takie dwa na dziesięć. Spróbujemy go zabić. I nie będę też robił żadnych highlightów, będę wrzucał wszystko, jak leci. Na razie nam dobrze idzie, jest trzynastu C T K do sześciu zombie. Tutaj idzie jakiś zombie. Ale oklepuję go, o Jezu, ale on tam dips zbiera. Jeżeli się zastanawiacie, ile zombie ma H P, to około sześć tysięcy, mogliście to zauważyć. Oh fuck. Oh fuck, ja nie mam ammo. Reloadzik. Dobra, ale on już umiera, bo się, bo ucieka. Zajebiście. Mogę przeładować broń. Nie wiem, czy nie będziemy to zagłuszać, mam nadzieję, że nie. Ja odejdę trochę od tych strzałów. Jak coś to nagram, to jeszcze raz. Ale obrywa heady teraz. Oh fuck! Ale mnie podeszli. Skubani. Dobra, łapiemy tego w powietrzu, co jest. Dobra, tam już leci. Dobra, to my ich łapiemy. Człowieku, już nie żyjesz. dwa tysiące życia? Jest, mamy go. Jest frag. No i zombie powoli zaczyna przejmować. Jak już się zacznie takie przejmowanie, to już widzę, że tutaj nie ma, nie mają ludzie szans. Ale ciekawe, czy są takie mapy, jak w jeden sześć, że na przykład C T miało przewagę, no nie? Bo teraz widzę, że zombie tutaj panują, ale na pewno jest mapa, na której C T ma przewagę. Dobra, gdzie są ostatni schowani? Spróbujmy ich dorwać. O fuck, spadłem. Spróbujmy ich dorwać, tylko ja nie mam pojęcia, gdzie oni mogą być. Może tu gdzieś się kampią? Nie. Dobra, zróbmy poglądówkę na całą mapę. Tam widzę jednego, dobra. Człowieku, już masz deda, już tam moi są. Tu trzeba wejść, dobra. I szukajmy cię. To nie to piętro. To nie to piętro, to nie to. Czemu go nie zabijesz? Jak ty tu wszedłeś, gościu? Do cholery.
Czy tu wleciałeś? A może to jest takim strajfem się da tylko wejść właśnie tutaj. Chociaż nie, bo tu się walczy sufitem. Głową o sufit. Jak się mam do niego dostać do cholerci lasej? Od góry spróbuję go siepnąć, może jakiś bóg przez sufit go złapę czy coś. On jest mniej więcej tu. To się nie odsuwa? Nie. Dobra, nie sieknę go tak. Kurde, zapominam, zawsze naciskam E jak chcę e, spadochron włączyć, ja zapomnia-, zapominam, że tutaj spacją trzeba napierdzielać. Dobra, no spróbujmy go złapać, no kurde, to jest taki łakowity kąsek. Tylko jak on się tu dostał, skubaniutki? I am your friend, man. Trust me. Why not? I save you. Come on, dude. I give you my knife. Look my equipment, man. A lot of knives for you. Dopplers, karambits. Fates. Come on. Don't be shy. No ja pierdzielę, no nie dostanę się do niego. dziesięć sekund koniec, ale... Kurde, widzę, że ta mapa już jest zrąbana przez to. Może tutaj właśnie... Zdaje mi się, że on musiał się tu jakimś... No musiał się jakoś tam dostać, nie? Ja nie mam pojęcia jak. Dobra, kupmy sobie pompkę też w sumie. Kupmy sobie tą pompeczkę. Tutaj akurat się wybiera niestandardowe bronie. Jedźmy, zobaczmy, co z tego będzie. Generalnie, jeżeli jesteście za nagrywaniem takich właśnie niestandardowych trybów, napiszcie w komentarzach, to może następny odcinek sobie zrobimy. E, znaczy zaczniemy więcej serii tego na tym kanale, nagramy sobie kilka zombie modów, jakieś survival gamesy, bo też są, jeżeli by ktoś nie wiedział i tak dalej, i tak dalej, więc kurde, od was zależy, czy chcecie po prostu to oglądać. Możecie napisać mi w komentarzu i napisać: ojej, ojej, jaki fajny pomysł, że tak wymyśliłeś, Nolif, ja wchodzę na grupę i chcę z tobą jutro zagrać, dziękuję. Możesz tak napisać na przykład, albo możesz napisać: ojej, ojej, zostawiłem łapkę, dziękuję ci ślicznie za nagranie tego odcinka, jesteś fajnym i moim ulubionym youtuberem, albo możesz napisać: ojej, ojej, nagrywaj więcej C S a, ty haksie, i ja będę was szanował za to. Tylko ja jestem ciekawy, jak tam wejść. Ja muszę przeanalizować. Jeżeli ktoś wie, jak tam wejść w to miejsce, w które pokazałem na, na odcinku, to niech nagra filmik i mi wyśle na fanpage'a albo na grupę wstawi. To, to bo ja jestem ciekawy akurat tego. O, tu jest typek. Tylko tu jest słaby spot. Tak łatwo jest się dostać.
Ale ryje zbiorą, ja pierdolę. On się pali? Giń, śmieciu. Nie żyjesz, typ. O, ale typek sfailował. O, już jest złote map. Krótko mapki tu trwają z tego co widzę. Dobra, trzeba z tym spierdzielać z tego co widzę. Patrz. I to jest jedyny sposób, żeby tam wejść chyba. Tak mi się zdaje. No bo jeszcze tak spróbujemy jakoś. Możliwe, że to się uda. Bo mi się zdaje, że oni wlatują, nie? Kurde, nie mam pojęcia. A z tego się nie da tak łatwo skoczyć tu. Dobrze, mamy cię, kolego. Uuu! Uhuhu! Dobra, dos- chyba go zabili. Ale już wiem, dobra, trzeba się podsadzić. Tylko nie wiedziałem, że da się podsadzać. Chyba nie wszystkie, nie wszystkie zombie mogą podsadzać, tak mi się zdaje. Ale tak, to ma sens. Tylko myślałem, że nie można się podsadzać, dlatego mi to nie wpadło od razu. Ale da się tam na pewno wlecieć też, generalnie. Dobra, gdzie są te, gdzie jest reszta teraz? O, teraz spróbujmy na przykład tam wlecieć. No nie, zawadziliśmy o sufit. Dobra, gdzie jest reszta? O, tam jest typek, dobra, widzę go. Czyli trzeba wejść na samą górę i tam wlecieć. Dobra, to jest do zrobienia. I my go zabijemy. O, będą się boostować, to już, już jest raczej po nim. Tutaj dobrze, dobrze by były osoby, które grały dużo na kazetach. Chyba go dorwali. Wow, ten, spa-, ten spadochron mi zasłonił, ale i tak go zabili. Gdzie jest reszta? Tam chyba. Tutaj jest coś na radarze, więc tutaj u góry raczej, nie? Kurde, nie widzę żadnych ludzi, nie wiem gdzie są schowani. Come on, campers. Kurde, no. Zostało dwóch typów. Jak się jednego zabije, to będzie pokazywać pozycję ostatniego. Kurde, ale gdzie jest ostatni? Łe.
Where is last?
We are here, my friend.
Okay. Where you are, my friend? I give you knife.
So give me a knife.
Tell me when you are.
I'm I'm upstairs.
Okay, man, where is stairs?
At T V.
Teach me, my hero. Generalnie no szukamy ich, ale ja nie mam pojęcia, w ogóle widzę, że tu wszyscy biegają. A tu! Dobra. Okej, już wszystko wiadomo, tylko że zostało dziewiętnaście sekund. Kolejny spot, do którego trze- Dostał się typek. Dostał się, ale wyczaili go. Dobra, dziesięć sekund, nie będę nawet tam szedł, bo jeszcze się nie opłaca. Zagramy jeszcze, ile ten film ma minus? Zerknę tylko ludziska. piętnaście. Nie, no to dobra. To te dwie gierki, albo dobra, zagramy jeszcze jedną. Ostatnią. I generalnie... Czemu nie kupiłem mi broni? A, easy, my friend, easy. Come on, go with me. Pij ze mną kompot. Dobra, spróbujmy zobaczyć, podpatrzeć, jak oni tam wchodzą, nie? Aha, coś takiego. Oh, hello, my friend. You are so sexy.
Go back, go back, go back.
Ah, it's very good spot, man. Uh, what do you think about this spot? It's good or not? Hello, man. Go, go to us. Come on. Trzeba tu kręcić ziomkami.
Zombie, let zombies in.
What do you mean? What do you mean? Okay, okay, too many noobs.
Come on, zombies. Go to us.
Don't I'm shooting.
Oh, you have pretty sexy skin to this gun. O, tam są na dole. Puk, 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 puk. Mogę też z jakimiś innymi youtuberami nagrywać tą seryjkę, jeżeli chcecie. Say hello to YouTube. I recording this game for YouTube channel.
Heil Hitler!
I have uh, a lot of subs.
Hitler you.
Check my check my profile.
Hello guys, subscribe to my my YouTube.
Seriously.
We are fagot, you know. Oh, you, you die, you die, man. Bye bye. Big Joe. Trzeba z nimi prowadzić konwersację. konwersację. Come to us, come to us, man. We need you.
Oh my god, he's on T K.
fifteen percent of skills. <laughs> Taka piosenka była. Patrz, jak tu wleci typek jak Małysz. Patrz, patrzcie, jak Małysz będzie leciał. trzy, dwa, jeden, Małysz, kurwa. Du, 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 du. O, sorry, boys! Okay. Appreciated you. Wait for me. I come to come to you. I am friendly boy. And um, yeah. Patrzcie, jak go złapę, nie? Na rotacie jak jakiegoś frajera, patrzcie. Uuu. Hello, man, man, I am friendly.
Don't shoot, don't shoot. Let him die, let him die, let him die.
No, widzicie, tak się robi poważanie na serwerze, już nie chcą do mnie strzelać. Oh no, kurde. Dobra, spróbujmy jeszcze raz. Złapmy się tego. Tam jest typek schowany, tak? Tak. Uh, man, go, go with me, you, you must, you must boost me, you must boost me, come on. Where you are?
Stop, you retard!
Heil Hitler.
Guys, go, come on, boost me. I must kill this faggot, come on, come on. Man, come on, go. Kapitan Pika, come on, go with me.
My name is Captain Pike, noob.
Kapitan Pike, go, go down, go down, please. I see one, one target. We must kill, kill him. Come on.
Oh no.
Don't shoot them. Don't shoot them.
Okay, okay, man, you are? Okay, come on. Kill him. I boost you? You boost me? Okay, I boost you. Oh, fuck. You can't boost me. Okay, mam inny pomysł, żeby go złapać. Hello, nigger. What's up?
Goku!
<laughs> Not you.
Mongolo, ¿te acuerdas de mí?
Mo- <laughs> Mongolo, co?
Si sé que sabes hablar español.
No, no, no. O- only Russia.
Sí, sí sabes que el otro día nos estuvimos insultando. Mongolo, creo.
What, what, what was it? What is your Julpando? Julpando?
¿Estás escuchando la radio? ¿La radio qué? ¿Radio Gay?
Proud Parish.
Oh my.
Hech. <laughs> Okay. No, no, stop, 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 stop. I wait, I wait for my friends, okay? Okay, you are friendly guy, thanks.
Que arriba, arriba, ¿sabes?
Okej, ludziska, dwadzieścia minut. Dzięki za oglądanie. Jeżeli chcecie więcej tego gówna, to zostawcie łapkę w górę i każdy tysiąc łapek to jeden dzień szybciej ten odcineczek, więc myślę, że siedem tysięcy łapek na luzie jesteście w stanie wbić, więc myślę, że mogę powiedzieć już jutro kolejny odcinek z tej serii. Także trzymajcie się, wielki żółwik i jutro kolejna mapka. Myślę, że dobijecie te siedem tysięcy łapek w jeden dzień. Co to jest dla was? Bye.